To co rysujemy? Steve'a z Minecraft? Widzowie? Jak myślicie? Mam teraz podgląd, więc będzie trochę łatwiej. Będziemy rysować, będę rysować tak, jak pokazuje mi obrazek. W ogóle zawsze łatwiej mi się rysuje, jak, jak przerysowuję jakiś obrazek, powiem wam, widzowie. Więc może to nie będzie aż tak karykuta- karykaturalne, jak mogłoby potencjalnie być. Ej, jest, jest dobrze w miarę. Mogłoby być lepiej oczywiście, ale jak na przeciętne moje umiejętności jest chyba git. Dobra, pomalujmy go. Dobra, jest prawie git. O kurde, jaki rysunek ktoś narysował. Dobra, to teraz musimy się skupić, czyli mamy z tego krzyczącego jeju, to będzie trudne. Idealny. Czy mówią na mnie artysta? Mówią. Czy jestem stworzony do tworzenia sztuki? Jestem. Jestem stworzony. Nie wiem, no nie wiem, jak to nazwać. Chyba idealnie. Nie widzę żadnej różnicy między poprzednim rysunkiem. Kwadrat, Orbit X X L, gumy i ten. Dobra, to jest do narysowania. Zróbmy otoczkę. Dobra, mamy to. Orbit X X L. Tu była taka gałązka. Gumy Orbit. Jakieś takie smykałki były. Orbit. Dobra, czarny kot, prosta sprawa. Prawie jest kot. Miał. <laughs> Miał. <laughs> Co to za góra gówna? Nie mam pojęcia. <laughs> Nie, to, to chyba nie tak wyglądało. <laughs> Chyba jakoś tak to wyglądało, co nie? Nie jestem pewien. Jakiś taki burek był. No jest to pies przecież, co nie? Chyba coś takiego było. <laughs> Żaba z browarkiem, okej. No, oczy szerzej. Już się nic nie da zrobić, widzowie. Czasu brakuje. Jakiś ten, zameczek, dobra. Kwadrat na trawniku, nie ma problemu. <laughs> Rybka, dobra. Pięknie wyszło. O, pomiędzy górami ziomeczek. Łapa. Dobra.
Znowu kupsztala dostałem jakiegoś.
No i teraz jest mój poziom.
Nie, guzik. To nie jest twój poziom, to jest nadpoziom twój.
<laughs>
No to zaczynamy. Evron. Minionek.
Nie, nie miałem.
Minionek.
Ej, ja do mnie...
Minionek.
Nie, no dotrę do końca chyba, tak mi się wydaje.
Chyba do końca, chyba do końca.
No, do końca chyba dotarł.
Zjarany jeszcze.
Ej, ładniej niż pierwsza.
No.
Nie, twoje ładniejsze.
Ładniej niż pierwsza. O kurde.
No jest majnionek.
Fajne, fajne.
Fajne.
No, ładnie, ładnie.
Akceptowalne.
To jest Delmuś.
No, Delmuś.
Ale no właśnie,
To Delmuś. No, zobaczcie jaki Delmuś.
Przepraszam.
Ej, no na razie przechodzi.
Jak na małej
Hej, on się roztapia po prostu. Roztapia się po prostu.
Boże, ludzik z Delmy się roztapia.
On się roztapia.
Ej, czemu mam monobrew?
Ja mam monobrew.
Inny kolor, inne wszystko. Ej, a Bladii się kłócił, że przeszło dalej, rozumiesz?
No mówię, że przeszło, zobacz.
No Bladii i guzik, Bladii i guzik.
Ksiądz.
Ksiądz smutny.
No ja dostałem księdza jakiegoś, no.
Zatrzymać.
No
Smutny ksiądz po
Przeszło do końca.
Sad.
Ej, fajny!
Fajny.
Fajny!
Piękny.
To tak było.
Ej, zabawa
Ale ma depresję.
To tak, muszę...
Dobrze
Taki kotek z depresją.
To tak, mi, mi trochę nie, mi trochę nie wyszedł ten kotek, bo trochę, trochę tak...
Ale znowu mu wychodzi za to.
O, No nie wyszedł mi trochę kotek.
Może nie wyszedł.
Problem.
Ale no nic, mogli się domyśleć, co to za zwierzak.
Natana, mamy Natana w domu.
Co to jest?
Natan w domu.
Co to jest?
W domu.
O, ładny nawet, co nie?
Egipskiego, egipskiego.
To jest
Tu już czas, tu już czas.
Jest nowy Natan, nowy Natan po prostu.
Z pryszczem.
Co to jest?
Jestem ciekaw, czy ktoś narysuje kupę, nie? Jestem ciekaw, czy ktoś narysuje gówno.
Wyobraźcie sobie I Bladiego razem w lolu.
O, o, tak, tak. Tak, kojarzę, idealnie.
O, ja to
Przeszło! Przeszło! Przeszło!
Ja pier...
Przeszło! Sami mi się... To już...
Że Bladii mówi, że przeszło, ty chcą masz
To jest dokładnie Tom i Jerry.
Pobrudził sobie
Tom i Jerry.
Ja nawet już kurwa nie wiem, co mówić do tych obrazków, nie?
Kota w szczura.
Doknes miał pięć minut, żeby narysować coś ładnego, proszę bardzo.
Ja nie wiedziałem co, bo wystartowaliście beze mnie.
No, ty, ty, kurwa, Pierwszy raz grasz w tą grę, kurwa, co to jest?
A, diament w kuli!
Ładny diament wyszedł.
Diament
No i co się srasz, zwierzak? Drugi raz się nabijasz.
Tak.
Bardzo Jak na Doknesa.
Diament w lolu.
Uuu, ładne.
Ładne.
Okej, ładnie.
Ładne, ładne.
Ale to ja już wiem, co to będzie. To będzie jakiś wulkan.
Ej, mi się wydaje, że przeszło całe.
Nie, nie.
Słuchajcie, tu będzie jakiś wulkan z tego co pamiętam.
Tak, wulkan.
Ej, to, ej, co to za oko?
Erupcja
Ej, to jakaś, to jakieś oko Saurona jest.
Erupcja wyskoczy zaraz.
Jakieś oko Saurona chyba, no.
O.
Kryształ ten, kryształ na szczycie gór.
To jest ta kula na prąd, co się palce przykłada chyba.
To było, to dostałem. To dostałem, no,
O, bogowie, co to jest?
Eksplozja, erupcja!
Z tego będzie konar.
Czy też kamser brzmi jak blaszka?
A pewnie z góry się zrobi pies albo coś takiego.
Ale majestatyczne.
Dobrze, co zrobiłem?
Nie no tutaj, ale tu jest czas, pamiętajmy, no nie? Tutaj już
Tak, tak, czas.
Ja przepraszam.
O, ja dostałem coś takiego, o, a tak i nagle coś takiego się stało.
Nagle ma buzię.
Nagle ma buzię. O, jakiś kwadrat jest po prawej.
Aha,
Co to jest?
No ja też nie...
To jest Groot.
No, ja też nie wiedziałem, o co chodzi.
I am Groot.
Ale Groot taki w Polsce
Kula zamieniła się
Ale prawie przeszło.
stary
Bardziej drzewem i liściastym czy
No słuchajcie, szczerze przeszło, bo od gówna do gówna, nie? Więc git, fajnie.
Dobra,
Re-
Nie, no, no, no.
Nie miałem pomysłu, więc narysowałem,
Dobra, Kucu,
Co zrobi kucu?
siebie. Narysowałem siebie.
O!
Na pewno nie przejdzie, nie ma, nie ma szans.
Czemu to różowe? Czemu to różowe?
Ja ciebie nie narysowałem, nie?
To są chyba ledy to różowe.
Tak, tak.
Nie przeszedł.
Szczerze, Ledy.
Ten ksiądz, To będzie ten ksiądz.
Bardziej dobry.
Jaki ksiądz?
Jaki ksiądz?
No,
Nie no, dobrze wyszło.
Dobra, ja
Jeden do jeden. O! I nagle się ktoś tu wkrada.
Ja myślałam, że to jest ręka Ginolda. Ja myślałam, że to jest ksiądz, który patrzy na mister Ginolda.
Pom pomyliło ci się to. To nie jest animacja.
Co ci w głowie, Angela, powiedz?
No, mister Ginold najwyraźniej.
No, Kamilku, jakaś interwencja.
Co to nie jest?
No, ale mister Ginold, no co można powiedzieć, no wielki
To nie jest animacja.
Dziwisz się, zwierzak, dziwisz się.
penis, to trzeba to powiedzieć.
To prawda.
Takie są fakty.
Daję osiem i pół na dziesięć.
Ja myślałam, że to jest
Ja takiego dużego nie widziałem na przykład nigdy.
Oko mu wcięło, no.
Majestatyczne.
No tutaj to już czas, no nie? Tutaj czas, no, kulka.
Nadal wygląda jak kucu tak naprawdę.
Ale szczerze, skomplikowany obrazek poszedł na początku.
Tak, podobne, szczerze, Podobne.
Nadal wygląda jak kucu,
kurde.
Nie
wyszedł na zewnątrz.
wygląda praktycznie tak samo, no.
Ty zwierzak to samo rysowałeś?
I w góry.
Nie zdążyłem.
Kucu, na tym obrazku przynajmniej wyszedłeś z domu po raz pierwszy.
I poszedł w góry. O, patrz jaki kucu.
W góry, bez kitu.
O, poszedł w góry. Kiedyś streamerem, teraz podróżnikiem.
Słuchajcie, Piękne, pełne pięć minut dla guzika na piękną na pewno pracę.
Dawaj guzik, co tam narysowałeś?
No ja nie wątpię.
O, ładne.
To ładne.
Ładne.
Jak na guzika bardzo ładne.
To jest internetu!
pięć minut na to miałeś.
Picasso, proszę państwa.
Nie, jak na guzika bardzo ładne, jak na guzika.
Picasso.
Angel zrobił gorzej, Angel zrobił gorzej, bo miał mniej czasu, prawda? Bo miał mniej czasu, zrobił gorzej.
No.
Czemu to dalej lepiej wygląda niż oryginał?
Ale to jest ładne.
No, ładne, ładne. Patrzcie, jakie ładne.
Aha, zwierzak, coś takiego miałeś o minutę?
I ja tutaj powiem, bo strasznie wcięta głowa już była. Ja myślałem, że to jakiś tuchet miał być, więc przepraszam bardzo.
No ja właśnie zobaczyłem na tego Tucheda i poszedłem jego śladem, co nie?
Ej, to nie dotarło.
<laughs> Dotarło.
Ja myślałem, że to jest ślimak, przepraszam, zepsułem tu. I że ograniczenie do czterdziestu.
Po prostu procenty zaczęły iść w górę.
To człowieku, ty.
To będzie
A, to jest ten ogóras.
No bo tak się
Ja pierdzielę, no i G G, no G G, no.
O,
Ślimak.
O, znowu ślimak.
Okej.
Albo ogórek z ziemniakiem, no nie wiadomo.
Jak ślimak wygląda.
Ogórek z kiwi. To jest kiwi.
O. Ja myślałam, że
Przekminione, przekminione.
Tak, o, orzeszek, a teraz jest orzeszek już.
Widzowie, no zamieniliście się z owoc na ogórka z
Ej, ale przynajmniej w miarę przeszło. Tak, znaczy,
Ta, przeszło jeden do jeden.
Chyba parokrotnie niż ktoś tam, a i tak było to lepsze, nie?
Tak. Kamstar, Kamstar.
Kamsti.
To tu wiadomo, co będzie.
Uuu, ładne.
Policja!
Policja, o no!
No, no,
La policja!
Ja pier...
No, policja, no.
Policja, no! A to w ogóle nie przeszło, ty, no ja nie wiem, co tu jest.
Chyba
Nie, nie, ja nie miałem, ja nie miałem.
Dobra, nie mam pojęcia, to jest jakiś mem nowy?
A, dobra, już miałem, już miałem.
Proszę mi powiedzieć, o co chodzi.
Ten kwadrat na trawie jednak, jednak jest.
Kwadrat miałem.
O, dobra, teraz, teraz pamiętam.
Ale spokojnie, spokojnie.
Teraz.
A, biały biały.
Jaki zjarany, ty!
Biały kwadrat.
Wklęsłe gały.
I te ludki takie, ty. No coś takiego. Nie, no tutaj już czas, tutaj już czas, guzik. Nie ma
Tak, już czas, już czas, już czas.
Całe szczęście.
A, no właśnie.
Tutaj już czas. Yeah!
O, tung, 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 sahur.
Tung, tung, tung,
No, policja, no.
On jest teraz
Ale uśmiechnięty.
Polisajo.
Brainroty powiadacie? No to chyba nie jestem w temacie, ale montażysta na pewno doda, o co chodzi. Prawda, montażysto, czy dodasz tutaj fragment?
To seria memów tworzonych przy pomocy A I, w której występowały postacie takie jak Tung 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 Sahur, El Bobrito Currito, a nawet kandydatka na prezydenta Polski Joanna Senyszyn.
O kurwa, zobacz. Ballerina, Seneszynella, Cappuccini, Tutti Frutti, o! Zobacz, jak pięknie tańczy. Ło, ba, ben.
Słowa tung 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 sahur pochodzą ze starej tradycji Ramadanu w Indonezji, gdzie perkusiści budzą dzielnicę na sahur, śniadanie przed świtem. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku użytkownik TikToka at Noxasht zinterpretował tę pieśń na nowo, wykorzystując przerażającą grafikę A I i złowieszczy głos lektora.
Ej, gotuj, gotuj, Mangetsu.
To, co miałem przed sobą.
O,
O, przeszło, przynajmniej trochę przeszło. Chyba przeszło.
Ale nie, no mega to narysowałeś, no.
Nie, Będzie?
Trudne, szczerze.
Kucu?
Pamiętam.
Ziołowe.
Vintage, vintage,
Przeszło.
Orbitki, ziołowe orbitki.
Ale ja mówię, ja mówię o Boże, bo ja pamiętam, że to będzie zioło. W sensie to wyglądało jak orbitki z ziołem, nie?
Nie, to są Orbit X X L.
Nie wiem, co to będzie.
Nie, nie, to była puszka, to była puszka. Pamiętam.
Się karton z tego zrobił już.
Nie, no jest! X X teraz Orbit.
X X L to Na prezerwatywy.
Coraz lepiej.
Jestem pewien, że to była
O, Orbit X X.
X X.
To coraz mniejsza paczka i się zgadza, nie? To się zgadza.
Każdy sobie bierze po jednym.
Już nie ma.
Już nie ma pomału, co nie?
To będzie puszka.
Już zmniejszyła, zmniejszyła się puszka.
Jest Orbit X X D.
będzie puszka.
E, to nawet guzik narysował.
No nawet, nawet guzik dał radę.
Nie?
Ja
Nawet guzik.
O, ja nie wiedziałem, co jest napisane.
No Orbit, nie widzisz?
Zwierzak.
Arbi. Arbi.
Arbi.
Słyszałem o Arbi.
Napisać już nawet.
No.
Puszka.
Po prostu zmieniła się w puszkę.
czasu. Nie, na, na tym jest bardzo mało czasu.
Tak.
Bladii! No Bladii chyba nas czymś zaskoczysz, co?
No tak, ja zawsze ładnie rysuję. O, zobacz jak ładnie. No tak, ja narysowałem, zobacz jak ładnie.
Takie na czasie nawet.
A?
No! To trochę się nie...
Jak na... Tak, bardzo ładnie, no ale guzik.
Ej, no guzik na prawie mu się udało.
Ile masz lat przypomnij?
Jeden do jeden. O!
Zobacz, jak wpadka miała mniej czasu, zrobiła lepiej.
Ej, ładnie, ładnie, ładnie jest.
On został rozcięty, czemu nie ma nóg?
No.
Czemu nogi nie przystają, ty?
No, <laughs> nie wiem.
Oho. Problemy.
Tak, to już czasowo, czasowo.
Słuchajcie, ja wiem, zobaczcie, co się stało. Kliknij sobie na obrazek. Jak Kucu wypełniał kolor prawej nogi, to mu się tło pokolorowało, bo nie zamknął nogi, nie?
Tak. Ja mam tak ciągle,
No, no, no.
Co za debil.
nie?
Klasyczny błąd początkującego rysownika.
Nie zdążyłem, chciałem zombie zrobić, nie zdążyłem.
No to taki... Ej, to chyba taki creeper powstaje pomału, co nie?
Mało czasu miałem.
O,
Ej, ładnie, prawie przeszedł.
Niektórzy mają Renomę upośledzonych tak ładnie jak na Mangiego.
Tak, tak, Pamiętam takiego gówniaka.
Ładnie, ładnie.
Je, ej, jeden do jeden praktycznie.
Ej, ale dalej Minecraft.
Da, dalej Minecraft, co nie?
no, to Prawda, to prawda, to prawda.
Roblox teraz.
Super.
<laughs> Roblox. Ta, definitywnie.
Tutaj ja chyba zamieniłem ta, przepraszam. To bardzo mało czasu, zamieniłem kolorami. Lustro się zrobiło.
Nie, no ale dobrze. Bardzo fajna
Nie, no jeden do jeden praktycznie przeszło.
Patka? Patka.
O,
Kurde.
Nie było, nie było tego, nie było tego.
Ajajaj, no ja trochę zjadłem z tą balugą, przyznaję się.
Ale to Kamstar jest drugi.
Przypomnij sobie moment, wpadka.
No tak.
Ale Kamstar jest...
G G,
Zaraz.
Uuu, ładnie. Ta baluga. Ta baluga. Ej, patrz! Naprawione.
Powrót, co
Ale ja nie!
Wszystko.
Comeback.
Ta baluga.
Ładnie.
Angela
Uratowane.
Wielki comeback, co tu się wydarzyło?
Zamek, Jezu.
Że ja gotuję.
To był
Ale to już czas!
Nie?
To już czas!
Ej, przecież, przecież, przecież widać,
Versus Angela i Wpadka, nie?
Pamiętam ten
że to jest zamek powstał. Zamek.
To będzie blokowisko.
Człowieku, zamek, nie?
Z wieżyczką.
No bo to jest czas, to jest czas!
Warszawa, człowieku, ochota, rozumiesz?
Ej, ja myślę, że gdzieś zamieni w Sonika albo w jakiegoś innego po prostu.
Zamienił się.
Mieszkalny.
Ta baluga.
Ta balugę, co? Milion elementów, jak to zrobić w ogóle?
Baluga. Ta baluga zmienił się w kaktusa.
Kaktus!
Co?
Ja pierdzielę.
No to już kaktus, to już kaktus.
Przynajmniej kolor się zachował.
Ja nie
Ej, no prawie poszło do końca, nie?
Kolor się zachował, no.
Minecraft siedzi ludziom, Minecraft przechodzi zawsze dalej.
Ej, kurde.
Ale wy rozumiecie, zobaczcie, zobaczcie kaktus, zobaczcie sobie przez skrócie pierwszą pracę, czy ta baluga w kaktusa.
Pierwszy raz chyba nie ma Kurde, w Gartiku.
Ale
Bardzo ładnie, bardzo ładnie, słucham go.
Angela, przepraszam, przepraszam.
Angela?
Nie.
Starałem się, naprawdę, przepraszam.
Dobra, on już ją przeprasza.
Uuu, uuu.
A, Nemo!
Ej, nie!
Jakie fajne!
To jest oszukane, na pewno, nie wierzę w to.
Zaraz będzie, zaraz będzie. Uuu.
Jest dobrze, jest dobrze. Zachowane. Zachowane.
Co to jest? To jest papagał, jakoś tak.
Boże, jak zeszmacili tą rybę.
Kreweta.
Wyobraźcie sobie, że macie Angela, potem macie Mangetsa, zwierzaka i kuca, nie? I teraz Kamstara.
No.
O mój Boże.
Być Nemo, no ryba.
Jest dalej ryba,
Zachowało się.
Spokojnie, jest rybka, jest rybka, przechodzi.
Jest rybka.
O Boże.
No tak.
Popłakałem się.
Nie no, perfekcyjnie.
Zrobił się kaktus, no nie? Teraz przynajmniej dalej ryba zostaje.
I pod wodą jest, co najlepsze.
No jest, cały czas jest rybka.
Nawet się, O, właśnie miałem powiedzieć.
Do innego biomu na terakotę
Tak, bo inny biom jest po prostu. Dlatego.
Jest ryba.
No i mamy to.
Chrześcijańska nawet.
Przeżył.
Pamfer.
Nemo przeżył do końca?
I nawet wygląda jak Nemo znowu.
Ej, no. Już nie. O jednak, jednak jest.
Co już nie?
Przeżył do końca Nemo.
Każdy, każdy te centki zapamiętał, nie?
Ale, ale Boże, to przejście z Angeli do Mangiego
Przeszło całe.
Doknes to jaka propaganda normalnie. Zwierzak. O, tu też oczekujemy dobrego.
Let's go.
No cóż, powiem wam tak, starałem się jak tylko się dało.
Przepraszam.
Oczekiwałem bangera i dostałem bangera. ale...
Starałem się jak tylko się dało.
Dawaj,
Jaki jęzor.
Ale...
Bladii, może nie będzie tak źle, no błagam cię, już nie mów tak.
Nie, no na pewno będzie świetnie.
Z brodą.
Ja
I to wygląda jak coś z FNAFa, nie?
Nie miałem czasu.
No tak się nie robi, no ludzie, czasu było.
Ty masz trój daltonizm, każdym razem zmieniasz tęczowy kolor.
Zamknij pizdę!
Co powiada w ogóle tego stroju?
A ja mówię do ciebie, zamknij pizdę!
Ale, ale, ale muszę przyznać...
A to jest to! To jest to, to jest to, No to teraz tak.
Ej, ale wiecie co? Ja, ja ładnie narysowałem, ale przejście z mojego stroja też jest całkiem niezłe, mi się wydaje.
To było coraz gorzej.
Do końca ogólnie zobacz.
Ja pier...
Ej, ale ja nie mogę, ja nie mogę z pozy Mangetsu. Za pozę Mangetsu.
Pokolenie na pokolenie, nie?
Zielony!
Wiedziałem, że coś ma tam być, okej?
Mangetsa praca wygląda, jakby kulturysta się napinał na tym, na pniu, nie? Tak. Proszę teraz bicep, tricepsem, przodem, nie? Czy jakiś slay. A najlepsze jest to, z guzika na to przyszło idealnie, a Mangetsu na środku zrobił jakąś zupełnie inną pozę.
No bo po prostu tak zapamiętałem, no, że coś tam ruszam tą stopą, no.
Czemu zielony nagle?
Tu w ogóle tylko czemu zielony nagle Doknes? No i dobra, broń pracy swojej.
Słabość do zielonego.
Ja i tak uważam...
Czasu było!
Ja i tak uważam, że...
To mało czasu, żeby kolor znaleźć brązowy.
Tak samo się tłumaczyłeś, zwierzak!
Ale zwierzak super zro... Super zrobiliśmy twoje.
Troj, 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 troj.
Ogólnie kuniolda chciałem zrobić.
Co to jest?
Ej, dobra, to jest tak zwany kuniold. Ej, fajny w sumie.
Fajne, mogę ścianę jeszcze dorysować.
Dobra.
Ej, chyba przeszło do końca mi się wydaje.
Co ty gadasz, nie miałem
Ej, to jest lepsze niż kojarzę konia żadnego, więc...
Nie no, przeszło do końca.
Konia!
To będzie pirania, to będzie pirania.
Ej, jak się, ej, jak się oczy przeniosły, patrzcie na
To rekin będzie, to rekin chyba, rekin chyba będzie.
Nie, mi się wydaje...
Jaki rekin?
Mi się wydaje, że przeszło do końca.
Będzie rekin, no.
Przeszło do końca.
Tak mi się wydaje.
Bladii?
Mówiłem,
Zaczyna być rekinem, zaczyna być rekinem.
Mówiłem, że przeszło.
Rekin, cyklop, człowieku.
O, proszę bardzo.
Ej, z jednej strony, co jest grane?
Z drugiej strony, bo on przechodzi, to jest animacja, wiesz co, z jednej na drugą.
Bo, bo popłynął.
A, to jest to!
Popłynął już.
O kurde. I
O, jak ładnie.
Pogodzili się.
Się.
<laughs> Pogodzili się.
Nie na długo.
On, ma, on jest podejrzany trochę.
Podejrzany trochę sas, coś tam chyba z tyłu jest, nieważne jednak nie.
Nie, jednak
Ale, ale on ma długi tułów.
Kolory.
Tenis lepiej wróć nie mów o rekinach.
No nie, nie, rekin, nie, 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 nie ma
Jaki rekin wesoły.
Nie.
problemu. Odwrócony tym bardziej w drugą stronę, nie, nie, nie.
No.
O kurde, ej, szczerze zawalista runda.